Moje ostatnie w tym roku śniadanko staroroczne, można powiedzieć, i z tą sałatką. I przegryzła się trochę przez noc, także mm. jest bardzo dobra, tylko wiecie co? Jakiejś takiej kwaśności mi tro- trochę brakuje. Może jakby faktycznie był ten szczypiorek, to by była taka całkiem inna, bo by była taka trochę ostrzejsza. A tak, no to jest taka po prostu łagodna, ale bardzo dobra jest. Także sałatkę Wam polecam. Macie ją w opisie filmiku dzień poprzedni, czyli vlogmas numer trzydzieści. Ja będę teraz zajadać śniadanko. Wam się jeszcze nie pokazuję, bo jestem nieogar i to taki totalny nieogar, bo to jest ostatni dzień, muszę Wam powiedzieć. Poczekajcie sekundę, przeniesiemy się gdzieś. O, sekundę w okno się popatrzycie, bo to jest dzisiaj ostatni, można powiedzieć przedostatni dzień laby, bo dzisiaj jest sobota, zostaje już tylko niedziela noworoczna, więc też będzie taka poranna laba, a od poniedziałku ruszamy pełną parą, z powrotem w rutynę wpadamy i wstajemy o piątej rano. Więc witam się z Wami oczywiście bardzo serdecznie. Życzę Wam cudownego dnia. Wydaje mi się, że będzie to już nowy rok. Później przyjdę z życzeniami oczywiście, a na razie zapraszam do oglądania mojego dzisiejszego, ostatniego starorocznego vlogmasa. I dzień dobry, dzień dobry. Jeszcze no nie jestem aż tak bardzo ogarnięta, bo się nie umalowałam. Mamy już co prawda bardzo późną godzinę, bo czternastą, ale ja jestem w trakcie gotowania. I to tak zamierzam nagotować dzisiaj, czyli w sobotę trzydziestego pierwszego grudnia, taką ilość, żeby jutro w nowy rok nie stać przy garach, bo jak będę stała jutro przy garach, to znowu kolejny rok, czyli całe dwanaście miesięcy będę stać przy garach, nie? Bo jak to ja mówiłam, że jaki nowy rok, taki cały rok. A ja jutro zamierzam labować i nic nie robić, żeby w ciągu roku też trochę więcej mieć odpoczynku.
E, no, ale to tylko tak wiecie, trochę śmiechem, żartem oczywiście. Także ja tutaj zaczęłam robić, zaraz Wam pokażę. Zaczęłam robić taki mój standardowy sos. Ja go używam i do spaghetti, i właśnie do nadziewania. E, czy to lasagne, czy to właśnie do nadziewania tego makaronu typu cannelloni. Z tym, że dzisiaj okrzyknęli, że dużo warzyw mam nie dodawać, bo ja lubię jednak, jak w takim sosie jest bardzo dużo warzyw. Ale reszta, to znaczy męska część powiedziała, że za dużo tych warzyw mam im do tego mięsa nie dodawać, bo przecież wiecie, że mężczyzna i warzywa, bo wiecie, że mężczyzna i warzywa to jest tak jakby truciznę jedli. Także tutaj jest tylko marchewka i cebula i nic więcej. A tą kukurydzę, którą wczoraj widzieliście, co mi została od sałatki, zjadł Antosiek, bo Antosiek lubi bardzo taką kukurydzę. I tak, sos będę miała już powiedzmy zrobiony, wystygnie i będę nadziewać makaron. Oczywiście Wam pokażę później już gotowe danie. Ja mi się wydaje, że robiłam już takie danie u mnie na kanale i dlatego, i dlatego nie nagrywałam od początku już tego przepisu, a zaraz będę robić chlebek ten bez, to znaczy chlebek do odrywania. I tak to. I powiem Wam szczerze, że tak bez spiny, bez spiny, sorry, że się patrzycie w tą patelnię, ale to już, dobra, już nie będę Was przestawiać. E, tak, dzisiaj bez spiny, ile będzie tam, wiecie, jedzenia to będzie, to i tak jest tylko, można powiedzieć, wieczór, a na wieczór nie powinno się nie wiadomo jak obżerać, że tak powiem brzydko. I będzie właśnie makaron ten, będzie na taką obiad, kolację. E, zrobię ten chlebek do odrywania, mam sałatkę, mam jakieś takie, wiecie, wędlinę czy coś i tyle będzie. I tak siedzimy z dzieciakami w domu i tak, więc nie ma sensu szykować e, większej ilości jedzenia na tego naszego, wiecie, domowego Sylwestra. No i tak to chwilowo jest. Ok, przerwałam na chwilę. I tak z przypraw to sobie dodaję zawsze sól, yy, kurkumę, pieprz czarny, yy, trochę papryki ostrej i łyżeczkę papryki yy, słodkiej. Yy, Wymieszam oczywiście, to mi się przegryzie. Ugotuję wszystko dokładnie i jeszcze dodam jakieś zioła. Albo prowansalskie, albo bazylię, albo oregano, albo możecie dodać mieszanki przypraw tych ziołowych, co już tam sobie lubicie. Ale ten mój przepis jest na kanale i wiem, że duża część osób z Was już ten mój przepis na taki sos do spaghetti, czy to właśnie do lasagne. To jest taki sos uniwersalny. Bardzo lubi i duża część właśnie z Was już go robiła. A możecie sobie go też na początku to mięso podlać czerwonym winem i wtedy jest jeszcze lepsze. To tylko tak dla, dla przypomnienia. I tak, mięso będzie się teraz jeszcze tak trochę dusić, tak około, nie wiem, piętnastu minut. Później go oczywiście wyłączę i przestygnie, to będę faszerować makaron i później będę zapiekać, ale jeszcze go poleję oczywiście sosem pomidorowym, posypię serem żółtym i będę zapiekać w piekarniku, to też Wam oczywiście go to wszystko pokażę. Ja jeszcze, tak jak widzicie, jestem nieumalowana, nie szykowałam się, umyłam sobie tylko głowę i mm, nałożyłam te moje maski z Bingo Spa. Jedna jest taka, co Wam pokazywałam, najwyżej później pójdziemy do łazienki, to Wam pokażę. I nałożyłam sobie też ten skrzyp polny, wysuszyłam włosy, ale nie chciałam jeszcze się tak, wiecie, nie szykowałam na razie, bo to i tak Sylwester jest dopiero po pół wieczorem, więc się zdążę jeszcze tutaj naszykować, no żeby też jakoś wejść w ten nowy, w nowy rok tak ładniej wyglądająco, że tak powiem. No dobra, także na chwilę obecną tyle. Ja teraz sobie przygotuję składniki do chlebka, do odrywania i zaraz Wam pokażę składniki, będziemy działać dalej.
Nothing really matters if you're not mine right here, right now. And even if the world ends, then I'll be fine. No fear, no doubt. I know a place that sneak away, leave the pain, I'll stay with you, you. Let me hold you, close your eyes. We'll be reaching paradise. Ooh, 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 ooh. I don't even really know your name.
Ok, i teraz robimy chlebek do odrywania. Ok, i teraz robimy chlebek do odrywania i do wykonania chlebka potrzebujemy czterdzieści gram świeżych drożdży albo siedem gram suszonych. To już w zależności od tego, jakie używacie. Ja używam zawsze świeżych drożdży. Do tego będziemy dodawać jedną łyżeczkę cukru, bo będę robić zaczyn. Dobra, jedna łyżeczka cukru. Wymieszać potrzeba. Można dodać sobie wody. Wody ogólnie potrzebujemy trzysta mililitrów. Oczywiście ma być ciepłe, ale nie wrząca.
Drożdże praktycznie się rozpuściły. I jeszcze do mojego zaczynu dodaję jedną łyżkę mąki pszennej. Mąki pszennej ogólnie potrzebujemy sześćset gram. Odważyłam sobie tutaj, żeby już było, wiecie, troszeczkę szybciej. I trzeba to zostawić do wyrośnięcia na piętnaście minut, aż drożdże zaczną pracować. Ok, i tak przygotowany zaczyn zostawiam do wyrośnięcia na piętnaście minut.
I tak jak widzicie,
Tak jak widzicie, drożdże bardzo ładnie urosły, także już można brać się za wyrabianie właściwego ciasta. Do mąki, jak już dodamy te drożdże, to dodam jeszcze cztery łyżki oleju roślinnego i to będzie wszystko, co idzie w skład ciasta.
A new place, a new home for a while. Let me feel alive. Nothing to hold me back. Take my time, just enjoy the ride. A new man passing by. Life is good, best I've ever felt. Get me up somewhere new, somewhere I can find myself. Oh, I feel, I feel, I feel, I feel so.
Ciasto bardzo dobrze wyrobione, nie klei się, także teraz przykrywamy, zostawiamy na godzinę czasu do wyrośnięcia. Tu jest jedna e, forma z naszym cannelloni i tutaj zamiast sosu użyłam, wiecie co, soku pomidorowego z kartonu, pikantnego, bardzo dobry, ja go lubię. Także zamiast sosu mamy zalane sokiem pomidorowym i zaraz to przykryję folią aluminiową, bo tutaj mam też drugą taką samą foremkę i nie mam już czym przykryć, bo zrobiłam od razu więcej porcji. Także to zaraz do piekarnika wstawiam, trochę to zmięknie, a potem posypię żółtym serem i ser się jeszcze zapiecze i będzie można jeść. A to będzie się piekło, a ja w tym czasie zrobię chlebek do odrywania.
A new place, a new home for a while. Let me feel alive. Nothing to hold me back. Take my time, just enjoy the ride. A new man passing by. Life is good, best I've ever felt. Get me up somewhere new, somewhere I can find myself.
Oh, I feel, I feel, I feel, I feel so alive. As I reach out, reach out, reach out, reach out to the sky. I found my way, I found my way. I was in the dark, against it all, but made it through the day. 'Cause I found my way, I found my way. In bad times, I know I'll be okay. 'Cause I found my way. 'Cause I found my way. 'Cause I found my way, my way, my way, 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 my way, my way. 'Cause I found my way, my way, my way, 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 my way, my way. I found my way, I found my way. I was in the dark, against it all, but made it through the day. 'Cause I found my way, I found my way. In bad times, I know I'll be okay. 'Cause I found my way. 'Cause I found my way. 'Cause I found my way, my way, my way, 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 my way, my way. 'Cause I found my way, my way, my way, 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 my way, my way. I found my way, I found my way. I was in the dark, against it all, but made it through the day. 'Cause I found my way, I found my
Jedzenie w piekarniku, czyli cannelloni już nastawione, piecze się. Chlebek do odrywania również się piecze, więc teraz można zająć się trochę sobą. I e, chciałam Wam już od dłuższego czasu, bo już testuję ten mój nowy podkład z Eveline Cosmetics. Ja go kupiłam w Rossmannie jakoś w promocji, jakoś na początku grudnia, ale go testuję już jakiś czas, chyba od świąt. I muszę Wam powiedzieć, że on pięknie kryje i ma piękny zapach. Ten zapach, tak jakby był ten podkład, jakby był perfumowany takimi luksusowymi, luksusowymi perfumami. Bo ten czarny na przykład, on wcale nie pachnie, wcale, a ten od razu przy pierwszym użyciu zauważyłam to, że on właśnie jest, ma piękny zapach. Jakie to są perfumy, to Wam nie powiem, bo ja aż tak bardzo się nie znam na, na perfumach, ale naprawdę jest bardzo ładny zapach, wyczuwalny. I, i tu mamy jest Chyba z kwasem hialuronowym. Yy, luksusowy Wonder yy, cerze wielowymiarowy glow i naprawdę bardzo mi się podoba ten, yy, ten podkład. Intensywnie nawilża, ożywia, rozświetla skórę. Yy, formuła jest wzbogacona w witaminę C yy, i kwas hialuronowy. Wyciąg z róży francuskiej wygładza, odżywia skórę i działa przeciwzmarszczkowo. Nacy, nacynamid i ekstrakt z pestek moringa poprawiają koloryt i strukturę cery. Jest przyjazny dla wegan, także mogą spokojnie i weganie też go stosować. Także naprawdę tym jestem zachwycona i ja mam odcień Natural i muszę Wam powiedzieć, że jak będzie jeszcze w promocji, bo ja go kupiłam oczywiście w promocji jakoś chyba za dwadzieścia dziewięć złotych, to tam pokazywałam Wam któregoś razu w filmiku, także ja na pewno do niego wrócę. I jest gęsty, proszę bardzo, prezentuje się tak i gotowy do użycia. Także ja jestem bardzo zadowolona z tego podkładu i Wam go z czystym sercem mogę polecić. To będzie chyba jedyny kosmetyk, który ja Wam tutaj polecam z takiej kolorówki, która mi się sprawdza, bo chyba do tej pory to ja Wam jeszcze żadnej tutaj kolorówki, mi się wydaje, nie polecałam. Okej, także ja teraz się trochę, wiecie, wyszykuję, żebym tutaj ładnie wyglądała do składania Wam życzeń. No bo jednak życzenia to trzeba przyjść i ładnie tutaj wyglądać. A poza tym trzeba, wiecie, jakoś elegancko wejść w ten nowy rok. Mam nadzieję, że wytrzymamy do, do północy i będziemy świętować. No ale oczywiście no już Wam tego nie będę nagrywać, jak my będziemy świętować. Tylko mam ogólnie nadzieję, że wytrzymamy i nie pójdziemy spać, bo zasadniczo to się kończy tak, że oglądamy trochę filmów, a później idziemy spać. Ale chociaż powiem Wam, że głowa przestała mnie boleć, także głowa mnie nie boli. Wzięłam sobie dwa apapy i kupił mi jeszcze jakieś e, tabletki na, mm, na zatoki i w aptece powiedzieli mu, że trzeba brać te zatoki, e, tabletki na zatoki przez y, miesiąc czasu, bo jak nie będę brała przez miesiąc czasu, to to mi nic nie pomoże. A to jest jakiś Zoxin czy coś takiego, już powiem Wam szczerze, że nie pamiętam. Jeszcze ich nie brałam, bo to dwa razy dziennie trzeba wziąć jedną tabletkę, także wezmę sobie już na wieczór to, tą tabletkę i akurat do rana mi pomoże i rano wezmę kolejną, bo dzisiaj jeździł do apteki i kupił właśnie mi i apap, bo nie miałam nic przeciwbólowego, a ja jestem raczej ta Team A P A P, aniżeli co innego, także kupił mi A P A P i kupił mi właśnie te na, na zatoki, także jak będą dobre te na zatoki, chciałam inne, bo tutaj też widziałam na kanale jednym jakieś takie inne. Wiem, że wy żeście mi polecały Sinupret zatoki, ja to kiedyś brałam, ale to to na mnie to to nie działało, dlatego tego nie chciałam, ale widziałam na kanale jednym e, takie tabletki na zatoki na, na literę C, ale powiem Wam szczerze, że już nie mogłam znaleźć tych tabletek, nie wiem, co to za kanał był, ale niby były bardzo dobre, więc może Wy wiecie, co to są tabletki na zatoki na literę C, które bardzo dobrze rozrzedzają wydzielinę właśnie tutaj zatokową. Bo te to byłam nawet skłonna kupić i przetestować, bo właśnie te były polecane. A i jeszcze tutaj też widziałam, bo nawet moim dziewczynom polecałam na przeziębienie, tylko że moje dziewczyny są tarczycowe, a tam w tym czymś to był jod. I właśnie one powiedziały, że, to znaczy tak, Agnieszka powiedziała, że musiałaby się zapytać swojego lekarza, bo tam właśnie w tym specyfiku był jod. To taka butelka do robienia inhalacji. To pewnie wy też wiecie, co to jest, nie? A znowu Dorota powiedziała, że to kiedyś miała i że to nie jest rewelacyjne. Ale niby właśnie tutaj bardzo dużo ludzi poleca to, a co to jest, to ja bym musiała, wiecie co, <laughs> znowu wejść na ten kanał, poszukać właśnie tego kanału i Wam powiedzieć dokładnie, co to jest, co ta dziewczyna polecała. Dobra. Także ja tutaj skończę się to malowanie. Chciałam Wam tylko to pokazać, a później Wam jeszcze pokażę, co teraz testuję na włosy. A na razie tutaj, wiecie, ogarnę się, żeby nikogo nie straszyć. Ja wiem, że to jest sztuczne światło, ale o tak się prezentuje na twarzy ten podkład właśnie z Eveline. No chyba że Wy też żeście już go testowały i znacie to. O, tutaj nie wiem, co to jest. Ale mi naprawdę się bardzo podoba ten podkład z Eveline. I nic nie widać, żadnych tutaj, wiecie, niedoskonałości czy coś, nawet i takie delikatne cienie pod oczami też są bardzo dobrze poprzykrywane. Także ten podkład Wam polecam z czystym serduchem, tak z początkiem roku. Ok, jestem gotowa, mogę iść śmiało składać Wam życzenia, ale najpierw jeszcze chciałam Wam pokazać tak. E, testuję ten szampon z Bingo Spa, który tutaj dostałam przed świętami i to jest czekoladowy szampon z odżywką. I muszę Wam powiedzieć, że on przepięknie pachnie czekoladą. Ma bardzo intensywnie czekoladowy smak, takie wiecie co, kakałko. Kakałko, brakuje tylko bitej śmietany i tych pianek marshmallow i można zjadać z własnych włosów. Zużycie jest bardzo dobre, niewielka ilość wystarczy do tego, żeby ładnie się spienił.
A ja sobie myję głowę dwa razy, czyli najpierw myję raz, płukam i później drugi raz e, płukam. I naprawdę bardzo mi się podoba. Na, i nie plączę włosów. Nie plączę włosów, a do tego jeszcze sobie po myciu nakładam tą maskę do włosów również z Bingo Spa. Również ją testuję, arganowa kuracja do włosów z lnem, jedwabiem i skrzypem polnym. E, używałam dopiero dwa razy, więc tak ciężko coś powiedzieć, ale właśnie zauważyłam, że jeden plus jest taki, że włosy są niesplątane, łatwo się rozczesują i nie wypadają już tak bardzo. A do tego wszystkiego jeszcze sobie włosy psikam tym skrzypem polnym sto procent również do włosów i to jest skrzyp polny sto procent. Także na razie testuję. Jak będę więcej coś widziała, to oczywiście Wam dam Wam znać. A teraz idziemy już na dół, pokażę Wam. A teraz idziemy już na dół, pokażę Wam nasze sylwestrowe jedzonko. Złożymy życzenia i ja uciekam już do świętowania Sylwestra i Nowego Roku. Patrzcie na mojego cyrkowca. Tutaj yy, postawiłam tą deskę, żeby nigdzie więcej jej nie dostała i ona tutaj wyczuwa, że tutaj mam wędlinę położoną i mój cyrkowiec tak stoi na dwóch łapach i skacze właśnie do mojej deski, prawda, cyrkowcu mój? A tutaj już tak jak widzicie, jedno naczynie jest zjedzone z cannelloni. Tutaj jest chlebuś do odrywania, zaraz go wyjmę z blachy, zobaczcie jak wygląda. Wafle numer dwa są przełożone. Tutaj dzieciaki też podjadają, także jedzenie już sylwestrowe idzie pełną parą. Jedno gotowe, drugie gotowe. Idziemy zaraz składać życzenia, ale najpierw jeszcze pokażę Wam mój chlebuś do odrywania. I mój chlebuś do odrywania prezentuje się tak. Myślę, że bardzo ładnie się upiekł. A tutaj go próbowałam, także jest bardzo smaczny. Oczywiście przepis zostawię Wam standardowo w opisie filmiku, ale ja Wam go polecam. Jak nie chcecie robić z koperkiem, bo ja zrobiłam tutaj sto gram masła rozpuściłam, dodałam około siedmiu ząbków czosnku, jedną łyżkę oregano i koperek. Ja miałam mrożony, więc dałam mrożony. Tak jak widzieliście, posmarowałam placek, a standardowo dalej to już pewnie wiecie, jak się robi taki chlebek do odrywania, ale ja tylko Wam podaję składniki i go trochę posoliłam po wierzchu, całość posoliłam, także jest naprawdę bardzo dobry i Wam polecam. Pani Meluniu, ja teraz nagrywam. Także nasze sylwestrowe jedzonko gotowe, więc mogę iść składać Wam teraz życzenia, a życzenia idę składać Wam standardowo pod choinkę.
A tak w ogóle to ja mam na sobie sukienkę, to jest sukienka letnia, co prawda, bo ona była jakoś na wyprzedaży letniej kupiona. Ze sklepu to Wam nie powiem, bo to był taki butik, tak przypadkiem znaleziony parę ładnych lat temu, ale podobał mi się ten kolor, tylko oczywiście rozmiar jest nietrafiony, bo to jest sukienka oversize'owa, no trochę jest za duża, ale najważniejsze jest to, że bioderka się mieszczą, ale tutaj, tutaj tak jak widzicie jest, no trochę, tutaj w tym miejscu jest za szeroka, ale tam na dole co trzeba to zakrywa i to jest jej plus. No i plus ma taki, że ma bardzo ładny kolor. To tak a propos tej sukienki, jakbyście się pytały skąd ta sukienka, także nie powiem Wam, to jakiś modny butik czy coś takiego. No dobra. Także teraz już oczywiście e, przedstawicielstwo rodzinki M standardowo, bo reszta przecież nie składa życzeń, a reszta to nawet można powiedzieć, że nie bierze udziału w kanale, może kiedyś weźmie udział, ale jeszcze potrzebuje trochę czasu do tego, żeby się przyzwyczaić. Może się przyzwyczai i, i pokaże w końcu, ale na chwilę obecną jeszcze nie, nie, nie chcę. Ale tak, na samym początku to chcemy Wam podziękować bardzo serdecznie za to, że kolejny rok byliście razem z nami na kanale Rodzinka M Vlog. Dziękujemy Wam za miłe słowo, które codziennie piszecie w komentarzu, za kciuki w górę i za te w dół też, bo to w sumie to bez znaczenia. No ale wiadomo, że bardziej cieszą te kciuki w górę, a nie te w dół. Za każde Wasze miłe słowo, za wsparcie kanału, za życzenia noworoczne, które żeście już nadesłały nam do nas w dniu dzisiejszym i nadesłali, bo panowie przecież też oglądają kanał Rodzinka M Vlog, nie tylko panie. Także Wam bardzo serdecznie dziękujemy za kolejny rok spędzony wspólnie z nami. I my również chcieliśmy Wam złożyć serdecznie życzenia noworoczne. Przede wszystkim szczęśliwego nowego roku, dużo zdrówka, szczęścia, spełnienia marzeń, tych dużych i tych całkiem malutkich, bo to nieważne jakie się ma marzenie, ważne, żeby się spełniło, żeby Wam się zrealizowały wszystkie zamierzone plany, jeżeli takowe posiadacie na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Co jeszcze życzymy? Dużo pieniędzy w worku, w skarpecie, żebyście, żeby Wam nie zabrakło właśnie pieniędzy, bo wiadomo, pieniądze nie są najważniejsze, ale w tych czasach pozwalają przeżyć. To nie ma się co oszukiwać. I przede wszystkim to życzymy Wam dużo spokoju, żeby ta sytuacja, która jest teraz na świecie, nie rozwinęła się na inne kraje, a w szczególności tutaj na nasz, na naszą wschodnią część. Także życzymy Wam dużo zdrowia i spokoju, no bo reszta myślę, że będzie wypracowana siłą własnych rąk.
No bo wiadomo, w dużej mierze zależy też wszystko od nas samych i od tego, jak będziemy działać w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, coś działamy. Także że jeszcze raz życzymy Wam wszystkiego dobrego i szczęśliwego
Nowego roku.
Tego roku.
Do zobaczenia w kolejnym vlog, vlogu, bo to już będzie vlog, nie vlogmas, także pa!
Pa!